Nieoczywiste zalety zakupu mieszkania. Bloki, w których znajdują się mieszkania, zazwyczaj posiadają zarządców nieruchomości, którzy odpowiadają za utrzymanie powierzchni wspólnych, takich jak trawniki czy chodniki wokół bloku, klatki schodowe, miejsca parkingowe oraz winda, co zmniejsza indywidualne obowiązki oraz koszty związane z ich utrzymaniem i konserwacją. Mieszkanie ze względu na lepszą lokalizację jest atrakcyjniejsze inwestycyjnie niż dom jednorodzinny, gdyż jego wartość z roku na rok rośnie, a wartość domu z czasem spada, gdyż wymaga on zazwyczaj dużych nakładów finansowych w renowację, a jego bryła i kolorystyka szybko wychodzą z mody. Mieszkania są o wiele bardziej pożądanym produktem na rynku niż domy, dzięki czemu w razie potrzeby o wiele łatwiej jest je sprzedać. Mieszkania są często zlokalizowane w centrum miast lub w dobrze skomunikowanych dzielnicach, co zapewnia łatwy dostęp do sklepów, restauracji, miejsc pracy, parków i innych atrakcji.